Żaba wrzucona do wrzątku wyskoczy. Żaba wrzucona do zimnej wody i stawiamy garnek na gazie, to się ugotuje.
Ogniu.
Czyli nie daj się ugotować. Jest pewien taki mit, coś, co może tak być gdzieś tam przekazywane i, i przez rodziców albo gdzieś tam jakoś przez znajomych, przyjaciół, że związek to sztuka kompromisu, że w związku należy ustępować, że w związku nie należy eskalować konfliktów. I to bardzo ładnie brzmi, tylko w pewnych sytuacjach
I trochę jest to prawda, trzeba jednak oddać tutaj honor temu powiedzeniu, że trochę jest to prawda, ale do pewnego momentu.
w związku, jeżeli nie postawimy w odpowiednim momencie granic, albo zrobimy to też za wcześniej, albo właśnie za późno, to pojawia się problem. Jedna kobieta, kiedy przyszła i powiedziała o tym, że to, co się dzieje w ich małżeństwie, że mąż jakby nie zgodził się na przyjście, na spotkanie, także gdzieś cały czas czuła się taka poniżana, pomniejszana, psychicznie się bardzo źle czuła w tej relacji. Kiedy już jakoś wybuchała, no to mąż jej coś kupował, zabierał na jakieś wczasy i takie błędne koło. Ona była tym bardzo wykończona. I pamiętam, jak rozmawialiśmy, że padło takie stwierdzenie, że jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli pani nie postawi granicy, to związek jest w dużym obszarze zagrożenia trwałości. Ponieważ w pewnym momencie może pani nie wytrzymać tego, co się dzieje i postawi pani już tak granicę, że już nie będzie co zbierać. Yy, czyli można się dać ugotować. Można w imię pewnych zasad, pewnej takiego rozumienia, że, że trzeba ustępować, że, że po co, po co znowuż będzie tak jak dawniej, znowu się pokłócimy i tak dalej. Może to być sytuacja, która y, ostatecznie doprowadza do bardzo dużego wybuchu.
Mhm.
Co to jest stawianie granic? Co to jest stawianie granic? To jest reagowanie na sytuacje, które odczytujemy jako przekraczanie na naszych granic, jako gdzieś jakiś brak szacunku, brak jakiejś relacji i bardzo wyraźne komunikowanie o tym.
Na zasadzie nie zgadzam się na to. Nie wolno ci tak się do mnie odzywać, nie wolno ci się w ten sposób zachowywać. Jest od razu reakcja, nie jest tłumienie, nie jest zamykanie się w sobie, nie jest wychodzenie, żeby to przetrawić w sobie i wrócić już uspokojoną czy uspokojonym, tylko jest od razu reakcja na to, co się dzieje. Tylko tutaj też jest ważne, żeby ta reakcja była niejako adekwatna do danej sytuacji, żeby ona nie była za bardzo i żeby nie była za mało.
To jest, to są momenty w związku, w którym no, trzeba to wyczuć. Niektórzy to mają intuicyjnie i nie muszą się tego uczyć. Osoby, które mają takie niskie poczucie wartości, które gdzieś często wchodzą w takie poczucie winy, one będzie, będą miały skłonność do uległości. One będą miały skłonność do takiego poświęcania się dla dzieci, żeby nie zaczynać i tak dalej.
Mhm.
No i właśnie, w pewnym momencie nie wytrzymują.
Mhm.
Są osoby, które reagują zbyt impulsywnie. Są osoby, które gotują ten związek od samego początku. Czyli tam nie ma w ogóle ciepło letnio, tam jest cały czas gorąco. One oskarżają, oceniają, no i one jakby muszą pracować troszeczkę w odwrotną stronę. Ale teraz mówimy o tych parach, o tych osobach w związkach, które są w tej roli uległości, nadmiernej uległości. Nieraz sobie to ktoś religijnie nawet wytłumaczy i jeszcze usłyszy, że małżeństwo to krzyż i że to trzeba znosić, że to,
Mhm. Że to jest poświęcanie się.
że to trzeba przebaczać, gdzieś pomijając sferę emocjonalną.
Mhm.
Kiedyś mówiliśmy o tym na takim jednym spotkaniu z małżeństwami i, i właśnie wtedy jedna kobieta jakby podeszła potem i mówi, że, że ona pierwszy raz to słyszy, że, że i to miała łzy w oczach, że bo gdzieś całe życie ustępowała, ale no, czuła się fatalnie. Leczyła się na depresję, gdzieś jej bardzo ciężko było się w ogóle znaleźć jakieś takie ciepłe uczucia do męża, bo my się wtedy odetniemy od tej drugiej strony. Czy to żona, czy mąż jest za bardzo uległy, to wtedy następuje takie, taka obrona przed, przed, przed bliskością, tracimy zaufanie do siebie.
Mhm.
Stąd w związkach jest coś takiego ważne, żeby dopuszczać możliwość rozstania. Co to znaczy? By to dobrze rozumieć. To jest coś takiego, że nie może być przekroczona pewna granica. Jeżeli ona będzie przekroczona, to, to po prostu zniszczy nasz związek. I, Druga strona, nieraz, nieraz to jest coś takiego, że po prostu jeżeli się w ten sposób zachowasz, jeżeli na przykład jest jakaś przemoc w związku, jeżeli coś takiego będzie, ja sprawę zgłaszam, ja z, nie pozwolę na coś takiego. I mąż czy żona bardzo dokładnie to czują jako sprawcy tej, tej gdzieś tam jakiejś przemocy, to, y, to jest dopiero jakimś hamulcem i z postawieniem tej granicy, no i w tym momencie związek zaczyna pracować nad sobą. Wyczuwajcie Państwo to, jak to jest, czy tych granic jest za dużo, czy za mało. Ten balans jest sztuką, to jest coś, przy, po czym my się poruszamy. To nie o to, żeby wszystko wywlekać i wszystko od razu, że pewne rzeczy jak, jak najbardziej możemy gdzieś tam rozumieć i, i, i wracać do tego po czasie. Natomiast jeżeli to jest stłumione, zblokowane, wybucha i, i stanowi bardzo duże zagrożenie dla późniejszej relacji.
Czasami to chodzi właśnie o takie poważne stawianie granic, jak na przykład przemoc, ale czasami w większości małżeństw tak jest, że to jest takie stawianie granic tak codziennie niemalże, czy raz w tygodniu, że to jest takie po prostu życie, tak? Toczy się życie i nagle dzieje się coś, co jakby narusza tę moją granicę, że ja już jakby czuję się źle w tej sytuacji, czuję się niekomfortowo, czuję, że zaczynam się właśnie gotować w tym związku, a nie chcę się dać ugotować. I w takim codziennym stawianiu granic, takim lżejszym jakby, chodzi też o to, żeby postawić granice, a więc nie zgodzić się na zachowanie konkretne, ale nie odrzucić tej osoby drugiej, nie odrzucić współmałżonka. I to jest bardzo trudne czasami. Niektórzy mają łatwość w takim właśnie adekwatnym reagowaniu na to, co się dzieje. Intuicyjnie to wyczuwają. W ogóle okazuje się, że wiele małżeństw dba o swój związek bardzo intuicyjnie. I dobrze, że tak jest, fajnie, że tak jest, ale są też takie, które nie mają tej wyczutki. Gdzieś gubią się w tym, bo jest to bardzo ważna relacja, bardzo dynamiczna relacja, dużo się dzieje i tracą to wyczucie.
W następnym odcinku idziemy do kwiaciarni. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie kupujesz jej kwiatka. To jest dosyć ważne pytanie, bo spróbujemy pójść w głąb, bo to ktoś nam może powiedzieć, no dobra, pobożne życzenie, tak, żeby tak sobie tu zatrzymać, tutaj powiedzieć, tutaj nie powiedzieć. Nie, to już wymaga troszeczkę głębszego wejścia w siebie, rozumienia swoich intencji, rozumienia swoich obaw, różnych lęków, bo to generuje nasze zachowania. W tamtym, nie?
Tak, teraz tamto. Ale teraz już nie.
Tamto też możemy zasłonić.